Na naszych krajowych drogach zagrożeniem są głównie uczestnicy ruchu. Polskie drogi często są przedmiotem żartów. Zasłużenie czy nie, to pozostawiam do indywidualnej oceny. W innych częściach świata same drogi są tak ekstremalne, że przejazd po nich to wyzwanie, a przy okazji ogromna przygoda. Są jednak drogi, z których żartować nie przystoi. Są trasy, które nie tolerują pomyłek. W tym właśnie materiale przedstawię najniebezpieczniejsze, a w niektórych przypadkach i najpiękniejsze drogi świata. Zapraszam w takim razie do obejrzenia materiału. Jeżeli film przypadł Wam do gustu, będzie mi bardzo miło, gdy zasubskrybujecie kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Miejsce piąte. Droga Trolli w Norwegii. Dlaczego tą trasę uwzględniłem na piątym miejscu? Ponieważ tutaj chciałem bardziej zobrazować to, że ta droga nie jest aż tak niebezpieczna, jak kolejne, które wskażę w materiale. Tutaj chodzi bardziej o to, że droga oferuje przepiękny krajobraz i w sezonie letnim przejeżdża nią nawet 2,5 tysiąca pojazdów dziennie. Trollstigen łączy Andel w gminie Rama z Valldal w gminie Norddal na trasie drogi krajowej nr 63 prowadzącej do Geiranger. Droga Trolli jest zamykana na jesień i zimę ze względu na duże opady śniegu, które stwarzają ogromne zagrożenie dla przejeżdżających tą trasę. W zależności od warunków pogodowych otwarta jest zwykle od maja do października. W 2005 roku droga przeszła modernizację. Szczególny nacisk nałożono na zabezpieczenie trasy przed spadającymi skałami. Ale wciąż warto pamiętać, że to dalej bardzo niebezpieczna trasa, którą powinni wybierać tylko doświadczeni kierowcy. Droga Trolli należy do jednej z najpiękniejszych widokowych tras świata, tak zwanej Złotej Drogi w Norwegii. Leży w samym sercu regionu Romsdal. Oficjalna nazwa tej serpentyny, często używana przez turystów, brzmi właśnie jako Droga Trolli. Ale dokładne tłumaczenie nazwy z języka norweskiego to Drabina Trolli. Z trzech stron drogę otaczają wysokie góry. Tworzy ją 11 wijących się po górskim zboczu serpentyn, zakręcających nawet pod kątem 180 stopni. Droga jest wąska. Samochody o długości przekraczającej 12 metrów nie mają tutaj wstępu. Średnie nachylenie drogi wynosi aż 9%. Droga została otwarta 31 lipca 1936 roku przez króla Hakuna VIII. Budowa jej trwała aż 8 lat.
Trasa stanowi dużą atrakcję turystyczną ze względu na bajeczne widoki. W najwyższym jej punkcie znajduje się ogromny parking, a około 10 minut od niego wspaniały taras widokowy, z którego podziwiać można piękny widok na serpentyny i malowniczy wodospad Stigfossen. Droga Trolli jest zamykana na jesień i zimę ze względu na duże opady śniegu. W zależności od warunków pogodowych otwarta jest zwykle od maja do października. Czwarte miejsce to droga o nazwie Zoji La. Znajduje się w najbardziej wysuniętym na północ stanie w Indiach. Na pierwszy rzut oka wygląda jak ściana skalna. W rzeczywistości skrywa w sobie fragment drogi krajowej D1, która prowadzi z Srinaga w Kaszmirze do miasta Leh w Ladakh. Najbardziej przerażające trasy na świecie wyróżniają się ostrymi zakrętami nad przepaścią, niebywałą liczbą pętli czy trudnymi warunkami, na przykład zalegającą przez większą część roku grubą warstwą śniegu. Zoji La zawiera wszystkie te atrakcje. Na pierwszy rzut oka wydaje się możliwa do pokonania tylko przez szaleńców. Jednak dla wielu Hindusów stanowi okno na świat. Odcinek liczący sobie 9 km wiedzie po stromym zboczu. Trasa nie ma żadnych barierek i zabezpieczeń. Z jednej strony widać przepaść, a z drugiej skalistą ścianę. Od czasu do czasu jej mniejszy lub większy fragment odrywa się i spada na drogę. Typowym obrazem dla tej drogi jest widok swobodnie spacerujących po przełęczy zwierząt gospodarskich. Odcinek z pewnością nadaje się dla kierowców i pasażerów o słabych nerwach, ale niektórzy po prostu nie mają innego wyboru. Ta trasa jest dla nich najszybszym łącznikiem ze światem. Wczesną wiosną wciąż jest tu niebezpiecznie. Po obu stronach odśnieżonej trasy zalegają oblodzone zaspy, które nie są zabezpieczone i tym samym mogą w każdej chwili osunąć się na drogę i odciąć możliwość przejazdu. Trzecie miejsce to Trakt Kołymski, czyli droga federalna R504. To najbardziej przerażająca droga w Rosji. Ma 2032 km długości i łączy Niżny Bestiach w Jakucji z Magadanem nad Morzem Ochockim. Jej nieoficjalna nazwa brzmi Droga Kości. Skąd zatem takie nazewnictwo? Swój początek znajduje w dramatycznej historii budowy drogi. Została ona usypana z rozbitych kamieni, za co odpowiedzialni byli więźniowie łagrów. Zimą więźniom dokuczały dotkliwe mrozy, wiosną roztopy, zaś latem lęgnące się na bagnach wszechobecne meszki. Na Kołymie odnotowano ponadto jedną z najniższych temperatur na stale zamieszkałym obszarze – minus 72 stopnie Celsjusza. W okresie stalinowskim prace przy budowie drogi prowadzono, dopóki temperatura nie spadła poniżej minus 54 stopni Celsjusza. Jak twierdzą miejscowi, daje się wówczas usłyszeć charakterystyczny szum powietrza.
Swoją nazwę Droga na Kościach zawdzięcza bezwzględności sowieckiego państwa, którego funkcjonariusze, jak twierdzi wielu autochtonów, mieli nakazywać grzebać zmarłych przy budowie ludzi w samej drodze pomiędzy balami drewna i ziemią. Wielokrotnie słyszano też o kościach, które wypukują wiosenne roztopy. Szacuje się, że podczas jej powstawania zginęło kilka tysięcy osób, w tym również Polacy, których pochowano po prostu przy drodze. Sama trasa ma ponad 2000 km długości, ale co najważniejsze, latem rozmywana przez potoki, pokryta błotem i urozmaicona dziurami jest praktycznie nieprzejezdna. Pokonać ją można wyłącznie zimą, kiedy grunt jest zamarznięty. To wiąże się jednak z ogromnym niebezpieczeństwem. Drugie miejsce to PASSAGE du GOIS. Jeśli planujecie podróż przez Francję samochodem, upewnijcie się, czy droga, którą wybraliście, nie została przypadkiem wytyczona przez okolice, które mogą zniknąć pod wodą. PASSAGE du GOIS to droga łącząca zatokę Bernew z wyspą Noirmoutier we Francji, która dwa razy dziennie po prostu znika, idzie pod wodę. Dzień w dzień dwa razy odcinek o długości około 4 km znika pod wodą na głębokości prawie 4 metrów. Dzieje się tak ze względu na przypływ, a kiedy fala odchodzi, droga pojawia się znowu. Dlatego ludzie przejeżdżający tamtędy mają możliwość tylko dwa razy dziennie przez kilka godzin przedostać się dalej, zanim droga znów znajdzie się pod wodą. Ze względów bezpieczeństwa na obu końcach drogi ustawiono światła sygnalizacyjne, ostrzegające ludzi przed zbliżającym się przypływem. Aby dokładnie śledzić, kiedy drogą można się poruszać, został stworzony specjalny grafik dostępny na stronie internetowej, na którym można sprawdzić godziny przypływów i odpływów. Jeśli zdarzy się, że ktoś zostanie uwięziony przez wodę, nie mogąc się przedostać na jeden albo drugi koniec drogi, ma możliwość przeczekania przypływu na specjalnych platformach, które zostały umieszczone na zatapianym odcinku. Można się na nie wspiąć i poczekać na odpływ. Jednakże w takim przypadku samochód zostaje zalany przez drogi oceanu i praktycznie nie do odzyskania. Na pierwszym miejscu znalazła się Droga Śmierci w Boliwii. Droga miała już różne nazwy, ale najbardziej rozpoznawalną nazwą jest Camino de los Yáñez. To ze względu na połączenie La Paz z tym właśnie regionem kraju. Drugą nazwą jest ta, która wynika z historycznego pochodzenia tej trasy, czyli La Venganza de los Prisioneros Paraguayos. Tłumacząc na polski to zemsta paragwajskich skazanych. Skąd zatem ta nazwa? Bowiem zbudowana została w 1930 roku przez jeńców wojennych z Paragwaju.
Właśnie ci żołnierze zostali pojmani właśnie dlatego, by zbudować drogę w miejscu tak bardzo niedostępnym, gdzie deszcze padają z dużą częstotliwością, a kamienie spadają ze skał. Jednak całkiem niedawno rząd boliwijski postanowił położyć asfalt na tej drodze, przez co ilość wypadków uległa zmniejszeniu. Jednak nazwa odcinka trasy łączącej stolicę Boliwii i regionu Yungas skutecznie odstrasza wiele osób. Co roku na tej drodze, mimo tego, że została ucywilizowana, wydarza się około 200 wypadków, przez co ginie ponad 100 osób. Daje to średnio jeden wypadek na 2 tygodnie. Według mnie to bardzo dużo. Droga jest tak wąska, że z trudem mieszczą się tu dwa pojazdy w jednym czasie. Nie ma co ukrywać, że stan techniczny pojazdów w Boliwii pozostawia wiele do życzenia. Połączenie historii z niezwykłymi widokami i dreszczem adrenaliny na zakrętach nad przepaścią sprawia, że ta trasa i tak bardzo chętnie jest wybierana przez turystów jako niecodzienna atrakcja. Trasa jest płatna. Bilet wstępu na całe 64 km to około 30 boliw boliwijskich. Jedno boliwiano boliwijskie to w przeliczeniu na złotówki około 50 groszy, czyli przejazd tą trasą to koszt około 15 zł. Czasem uda się zapłacić mniej, czasem więcej. Jak wiadomo, znajomość hiszpańskiego bardzo w takich sytuacjach pomaga. Turystów posługujących się wyłącznie angielskim łatwiej oskubać. Na drogę śmierci w Boliwii łatwo dostać się z La Paz. W tym celu łapiemy colectivo, czyli busik ze stolicy i prosimy kierowcę o wysadzenie w odpowiednim miejscu. Można po prostu zobaczyć, jak wygląda początek tej drogi, a potem bezpiecznie wrócić do hotelu. Najtragiczniejszy wypadek w historii na tej trasie miał miejsce w 1983 roku. Zginęło wówczas 100 ludzi jadących jednym autobusem. Pojazd stracił kontrolę nad jednym z zakrętów i wypadł z trasy. Nikt nie przeżył. Bardzo częstymi ofiarami są również rowerzyści. Ich liczba z roku na rok wzrasta o około 5%. Może w przyszłości będzie to trasa wyłączona z ruchu pojazdów mechanicznych i dostępna wyłącznie dla turystów wybierających rower, konia lub własne nogi. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał przypadł Wam do gustu, pamiętajcie proszę o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Dziękuję.